Witajcie na kanale Bankowe ABC. Zapraszam na film. Dzisiaj weźmiemy pod lupę coś, co spędza sen z powiek wielu przedsiębiorcom. Białą listę podatku od towarów i usług. Zobaczymy, jak dzięki niej nie narazić firmy na naprawdę kosztowne błędy.
No właśnie, czy to w ogóle możliwe, że jeden jedyny błędny przelew może kosztować firmę ponad 30 tysięcy złotych? Brzmi jak przesada, prawda? Ale niestety, w dzisiejszych realiach podatkowych odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, jak najbardziej. Wystarczy jeden nieostrożny ruch, przelew na złe konto i rusza lawina. Lawina naprawdę poważnych kłopotów finansowych.
Spróbujmy to sobie zwizualizować. Mamy przelew, powiedzmy, na 16 tysięcy złotych. Pieniądze idą na konto, którego nie ma na oficjalnej liście. I co się dzieje? Po pierwsze, bach. Firma traci prawo do wrzucenia tego wydatku w koszty. To od razu podbija nam podatek dochodowy, na przykład ten od osób prawnych, o dobre kilka tysięcy złotych. Ale to dopiero wierzchołek góry lodowej, bo do tego dochodzi jeszcze ryzyko, że będziemy musieli zapłacić podatek od towarów i usług za naszego kontrahenta. Kiedy sumujemy te wszystkie potencjalne koszty, okazuje się, że mogą one wielokrotnie przewyższyć kwotę, którą w ogóle przeleliśmy.
No dobrze, to przejdźmy do sedna. Co jest kluczem w całej tej układance? Oczywiście, tak zwana biała lista podatników podatku od towarów i usług. Żeby prowadzić bezpiecznie firmę w Polsce, trzeba po prostu wiedzieć, czym ona jest i jak z niej korzystać. To absolutna podstawa.
Więc czym jest ta cała biała lista? Najprościej mówiąc, to taka oficjalna, publiczna i co ważne, darmowa baza danych firm. Taki, powiedzmy, internetowy dowód osobisty dla biznesu. Jej główny cel? Zwiększyć bezpieczeństwo i przejrzystość. Dzięki niej w dosłownie kilka sekund można sprawdzić dwie kluczowe rzeczy. Po pierwsze, czy nasz partner biznesowy jest w ogóle zarejestrowanym podatnikiem, a po drugie, i to jest krytyczne, czy numer konta, na który chcemy wysłać pieniądze, na pewno należy do tej konkretnej firmy.
Okej, spójrzmy na to z dwóch stron. Z punktu widzenia państwa sprawa jest prosta, chodzi o walkę z oszustwami i uszczelnienie systemu podatkowego. Ale dla nas, dla przedsiębiorców, najważniejsza jest ta funkcja weryfikacyjna. I tu jest coś bardzo ciekawego. Wykaz pozwala cofnąć się w czasie i sprawdzić dane kontrahenta nawet 5 lat wstecz. To jest naprawdę potężne narzędzie, takie biznesowe prześwietlenie, które pozwala ocenić, z kim tak naprawdę mamy do czynienia.
Dobra, koniec teorii, czas na praktykę. Jak w takim razie sprawdzić tego kontrahenta? To naprawdę proste, a chroni firmę przed ogromnymi problemami. Zobaczmy, jak to zrobić krok po kroku. Cały proces jest naprawdę banalnie prosty. Wystarczy wejść na stronę podatki.gov.pl. Tam mamy kilka opcji wyszukiwania. Można wpisać numer NIP, REGON, nazwę firmy albo nawet sam numer konta. Wpisujemy dane, wybieramy datę i tu ważna uwaga. Najlepiej wybrać dzień, w którym zlecamy przelew. Klikamy szukaj i gotowe. Wynik mamy od ręki, na ekranie.
A teraz coś, co jest absolutnie kluczowe. Taka złota zasada. Po każdej weryfikacji po prostu trzeba pobrać potwierdzenie w PDF. Ten plik ma swój unikalny numer i datę. Dlaczego to takie ważne? Bo w razie jakiejkolwiek kontroli z Urzędu Skarbowego to jest nasz żelazny dowód, że wszystko sprawdziliśmy jak należy. To nie jest jakaś tam biurokracja, to jest nasza tarcza ochronna.
Trzeba sobie jasno powiedzieć, zignorowanie białej listy to nie jest jakieś tam drobne potknięcie. To poważny błąd, który odpala, można powiedzieć, podwójny mechanizm kar. I te kary uderzają z dwóch stron naraz, w podatek dochodowy i w podatek od towarów i usług.
A oto magiczna liczba, którą każdy przedsiębiorca powinien mieć z tyłu głowy. 15 tysięcy złotych. Brutto. To jest ten próg, po przekroczeniu którego włącza się czerwona lampka i obowiązek weryfikacji. Każda transakcja powyżej tej kwoty musi iść na konto z białej listy. I uwaga, bardzo ważna rzecz. Liczy się cała wartość umowy, a nie pojedyncze faktury. Także próby dzielenia płatności na mniejsze, żeby ominąć limit, cóż, to po prostu nie działa i przed niczym nie chroni.
No dobrze, a jakie są te dwie konsekwencje? Pierwsza to utrata prawa do zaliczenia wydatków w koszty. Druga, znacznie gorsza, to solidarna odpowiedzialność za podatek od towarów i usług naszego kontrahenta. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że te kary się sumują. Można dostać obie naraz za jeden błąd.
Zerknijmy na to porównanie w tabeli, żeby to sobie lepiej poukładać. Sankcja numer 1, ta z ustawy o podatku dochodowym, w praktyce oznacza, że po prostu zapłacimy wyższy podatek. Ale sankcja numer 2, ta z ordynacji podatkowej, o, to już zupełnie inna bajka. To jest ryzyko, że fiskus przyjdzie do nas i każe nam zapłacić podatek, którego nie zapłacił nasz dostawca. A to już jest bezpośredni cios w finanse firmy, który może naprawdę zaboleć.
Ale spokojnie, nie jest tak, że każdy błąd to od razu katastrofa. Na szczęście są też mechanizmy obronne. Nawet jeśli coś pójdzie nie tak, istnieją sposoby, żeby wyjść z tego obronną ręką. Mamy dwa kluczowe narzędzia, które po prostu trzeba znać.
Pierwsze z nich to takie koło ratunkowe, czyli działanie już po fakcie. Powiedzmy, że stało się, poszedł przelew na złe konto. Co wtedy? Można złożyć w Urzędzie Skarbowym specjalne zawiadomienie, które nazywa się ZAW-NR. To jest nic innego jak przyznanie się do błędu. Jeśli zrobimy to w odpowiednim czasie, urząd odstępuje od nałożenia obu kar. Jesteśmy czyści.
Ale uwaga, tu liczy się każda godzina. Na złożenie tego zawiadomienia ZAW-NR mamy tylko i aż 7 dni, liczone od dnia zlecenia przelewu. I ten termin jest święty, nieprzekraczalny, nie da się go przywrócić. Spóźnienie się nawet o jeden dzień oznacza, że cała ochrona przepada. Dlatego reakcja musi być błyskawiczna.
Drugi mechanizm to już nie koło ratunkowe, a raczej kamizelka kuloodporna. Działamy z góry, proaktywnie. Mowa o mechanizmie podzielonej płatności, czyli popularnym split payment. Jeśli zapłacimy w ten sposób, to całkowicie eliminujemy całe ryzyko związane z białą listą. I to nawet wtedy, gdyby przelew o zgrozo poszedł na zły rachunek. To po prostu najbezpieczniejsza opcja. Taka polisa ubezpieczeniowa na 100%.
Podsumujmy więc te dwie opcje. Zawiadomienie ZAW-NR to działanie reaktywne. Gasimy pożar, który już wybuchł. Z kolei mechanizm podzielonej płatności to działanie proaktywne. To jak zainstalowanie zraszaczy, żeby pożar w ogóle nie miał szansy się pojawić.
No dobrze, zbliżamy się do końca. Czas na podsumowanie i zebranie tego, co najważniejsze. Gdyby z całego tego materiału miała zostać w głowie tylko jedna, jedyna rzecz, to niech to będzie ta prosta, ale absolutnie fundamentalna zasada.
Zawsze, po prostu zawsze weryfikujmy kontrahenta przed każdą płatnością, która przekracza 15 tysięcy złotych brutto. Zawsze i bez żadnych wyjątków. Wystarczy wejść na stronę, sprawdzić konto. Zrobienie z tego żelaznej, firmowej procedury to naprawdę najprostszy i najskuteczniejszy sposób, żeby spać spokojnie.
Zbierzmy to więc w taką krótką listę kontrolną. Klucz do bezpieczeństwa. Punkt pierwszy. Weryfikujemy każdą transakcję powyżej 15 tysięcy. Punkt drugi. Zawsze, ale to zawsze archiwizujemy PDF z potwierdzeniem. Punkt trzeci. Jeśli zdarzy się błąd, reagujemy natychmiast i składamy ZAW-NR w ciągu 7 dni. I wreszcie punkt czwarty. Jeśli chcemy mieć 100% pewność, stosujemy mechanizm podzielonej płatności.
I na koniec zostawiam wszystkich z tym jednym ważnym pytaniem. Czy firma jest gotowa na kontrolę? Bo trzeba sobie to jasno powiedzieć, ignorowanie białej listy to już nie jest żadna opcja. To jest dzisiaj absolutna podstawa zarządzania ryzykiem w biznesie. Nie można tego zostawiać przypadkowi. Warto poświęcić chwilę, żeby wdrożyć odpowiednie procedury, bo to jest inwestycja, która chroni firmę przed naprawdę gigantycznymi stratami. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Po więcej szczegółów zapraszam do artykułu na blogu Bankowe ABC. Na blogu znajdziecie również więcej przydatnych informacji na temat finansów. Link w opisie filmu. Do usłyszenia.